Halo?
Siemano, tutaj Peter Games, to jest kolejny <laughs> odcinek z Farming, racji Simulator Farmer 2011.
Halo!
Jest dzisiaj ze mną pan Kiem.
Łaza! Cześć!
I dzisiaj kończymy sezon z 11, dlatego że po prostu mamy spadki i to bardzo duże spadki FPS-ów.
Mamy lagi.
Musimy się zastanowić, co z modpackiem, czy wydajemy, czy nie.
Pierdol.
No.
Rozpierdalamy ogólnie teraz wszystko, co tu jest. Chyba.
Kasia, zatrzym się na chwilę.
Nie, wiesz, ja nie mogę, bo mi się siku chce.
No zatrzym się, no.
Siku mi się chce.
No i jeszcze wjechał moją przyczepę, nie.
<laughs> Weź ty napraw.
Nie, teraz to ci... Co ty robisz?
Aha. Weź, muszę wyjechać z tym.
Nie, nie tą stronę.
<laughs> Ładno, weź to spróbuj podpiąć. No i... <laughs> Jedziemy.
Nie, <laughs> zostaw mnie.
O kurde. Nie wiem, jak ja nazwę ten odcinek. Rozwalamy save'a. O, tam czyjś czerwony traktorek stoi.
Ej, ja to czepię. Na razie. O Jezus,
Nie, bo tu płot nie... <laughs> Płot nieprzenikalny jest.
Tej,
Ty tu jabłka rosły. Chcesz jabłko?
nie, ale bym potrzebował twoją albo nie?
<laughs>
Panie, co pan coś narobił teraz?
Ja sobie Ja to naprawię, poczekaj. Tylko czekaj, bo Force godzinę parę. Ja nie mogę. To nie moja wina, że pan tak wyjechał. Wymusił pan pierwszeństwo.
Kombajnem nie ma tak, kombajn. Dobra, nie ma co się prosić, na razie.
<laughs> Kombajn to... Ty chodź te belki coś z nimi zrobimy.
No właśnie jadę.
Ty, ja mam problem, bo brony są pod moim ciągnikiem.
Chyba utknąłem. Też mnie tam puknij.
Ja! Chyba już. <laughs> Cześć.
No to som teraz zawiesił.
Coś tu znalazłem. Jedziemy za mapę.
<laughs> Teraz to lepiej wygląda.
Tylko... Nie. Dobra, gdzie kombajn?
Kasiu, weź skocz po kombajn.
Idę. On to wszystko wyciągnie. Ne, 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 ne. Czekaj, bo motor mu się w dupie załącza. Ne, ne. Tu przynajmniej coś się z przodu i podnosi, to coś można spróbować. A, na, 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 na.
<laughs>
<laughs> Dobra, ale możesz mi puścić kombajn.
Okej.
Ale coś się zjebało.
Dobra, ja wyszedłem.
Jesteśmy za mapą. Gdzie ty jedziesz?
Ja? Ja zwiedzam mapę.
<laughs> Chyba poza mapą. Co tam jest?
Kurki.
Ło! Jedziemy tam na... Ło! Ale teren. Ty, Bolek takiego terenu nie ma na swoich mapach. Tam dalej co jest?
Nie wiem, ale jadę.
Poczekaj!
Aha, czyli ten już nie można przyjechać.
Jest... Jak nie można, zobacz.
Dobra, jadę się przejechać. Na razie.
No mieliśmy gospodarkę demolować, ty.
Ja już nie jadę na gospodarkę.
Ty, jak ja mapę całą widzę stąd. Poczekaj! Marian! Kowalski! Marian Rico Kowalski. Marianie Rico Kowalski, poczekaj na mnie.
Nie.
Ja nie wyjadę. Kurwa!
Oj.
Kurwa! Mamy problem. Musisz się naprawić. Co się stało z tą przyczepą?
Nie wiem. Zobaczymy, jakie ma potworze.
Ty, podepnij to teraz.
No, tylko bym musiał stąd wyjechać.
No to czekaj, wyjazd. Ty, no kurwa.
Dobra, to ja podpinam.
Zapnij się.
<laughs>
Dobra, coveruję cię. Uuu. Ja się boję, bo zaraz coś się stanie.
A co robimy?
Tak.
Takie są.
Ty belkę założyło.
Ty, ona sama jedzie! Ej, ta przyczepa sama jeździ. Ej, Piotruś! Coś ty zrobił z przyczepą?
No nic.
Ona sama jeździ. Ta 60 ma nierealną skalę.
Ty! Zawiesiłem się. Dobra, o! Dawaj, dawaj. Aha.
<laughs> To jest gorszy problem. 60. Tym to wszystko naprawię. Ale ona też jest zaklinowana. Ale mamy problem. Taki niecierpiący zwłoki. Dobra, ja mnie tu nie było, na razie. O, MTZ.
Okej.
MTZ. MTZ-em to wyciągnę. Patrz, człowieku, jak to się robi. O kurwa. Kurwa, on to kopie nieźle.
<laughs> Ładnie to
No, ale tamtego chyba wyciągnąłem.
Ej, ja to sprawdzę.
Nie, ty, bo ja nie mogę zjechać z niego.
Kasiu, zobacz.
<laughs> Chodź tu mnie zdejmij z niego.
Co?
Zdejmij to ze mnie.
Czekaj, bo mam tę nadwagę.
Nadwagę, przewagę.
Nie trafiłem. I co teraz?
Nie, kończymy odcinek.
Dobra. O, to może zrobimy sobie na miniaturkę.
Nie wiem, co on tu... Co się stało z Anią?
<laughs> Nie pytaj. Nie pytaj, Kasiu.
Dobra. Ja się z wami żegnam, elo.
Ej, czekaj, czekaj jeszcze chwilkę, jeszcze... No. To by było w dzisiejszym odcinku to tyle.
A co?
Czy Kasiu chciałbyś coś powiedzieć?
Zaraz będę latał.
Okej. Do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć.